Siemanko, z tej strony Donar, witam was w kolejnym odcinku z serii Mount and Blade Warband na modpacku Floris Mod. W poprzednim odcinku udało nam się utworzyć nasze nowe państwo Kalradii o nazwie Rzeczpospolita, nasza kochana Polska. I cóż, toczymy aktualnie wojnę ze Swadianami, którzy na całe szczęście równocześnie toczą wojnę z Rodokami, z Nordami oraz Saranidami. Brakuje tylko do spółki jeszcze Kergitów i Wegirów, którzy w ogóle byli pozamiatani. Ale dobrze, w dzisiejszym odcinku chciałbym zdobyć jeszcze minimum jeden zamek, żeby chociaż tą swoją pozycję troszeczkę utrzymać. Miałem na myśli tutaj bardziej zamek albo Senuxda, albo Vincound, coś takiego jak się pisze, się wymawia. To z jednego prostego powodu, ponieważ w Dirim oraz w Uxkhal mam swoje faktorie. Po prostu powiedzmy, że zdobyłbym Vincound i mogę sobie raz, dwa podjechać do Uxkhal, odebrać kaskę, nie? Tak samo w przypadku Senuxdy. Ale to się jeszcze zobaczy, gdzie ilu jest wrogów yy, i ogólnie trzeba trochę zwerbować, yy, zwerbować garnizonów w naszym zamku, ponieważ jest tu bieda. O! I możemy wybrać sobie nowy sztandar. Cóż, trzeba jakiś ładny wybrać sztandarek, żeby pasował yy, naszych biało-czerwonych barw polskich. Yy, szukamy, szukamy. Ten biało-czerwony, tylko że taki czarny orzełek to raczej nie. To pewnie by pasowało do Niemiec, ale ja nie jestem Niemcem, jestem Polakiem. Więc ja wolę biało-czerwony z białym orłem. Jakieś małpy, to też podziękuję. Ciekawego przyznam, że nie ma. To jest nawet taka fajna, tylko że takie odwrotne kolory. Myślę, że to będzie w miarę spoczko. Ale dobra, wybierzmy to. No i pięknie. Mamy już swój sztandarek. My tu jeszcze posiedzimy, aby upewnić się, że na pewno nikt tu nie przyjdzie, bo jak ktoś tu przyjdzie od naszych wrogów, to leżymy. Ale na całe szczęście chyba nikt się nie połapie na ten nasz zamek tak szybko ze Swadii. Lecimy więc do Uxkhal. Sprzedać, sprzedać y, nasze zdobycze, y, które udało nam się zebrać z obrońców tamtego zamku, y, Grunweldieru. Zawsze jakaś kaska wpadnie. Oczywiście trzeba jeszcze jakieś jedzonko kupić, żeby nam ludzie nie pomierali. Malutko, malutko, ale dobra. Spoczko. siedem koła jest i zobaczmy, ilu tu jest chłopa. stu siedemdziesięciu sześciu plus dwóch baronów. No, kusząco propozycja Afsenugzie. Zobaczmy. Lecimy, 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 lecimy. Jak myślę, będzie coś koło stu pięćdziesięciu, to będę mógł zaatakować. O kur... O! Są są rekruci w zamku.
Tutaj stu... Nie, nie, nie. stu dziewięćdziesięciu prawie. dwustu z lordem. Lecimy na ten zameczek. Ale zanim to zrobię, polecę jeszcze wydać rozkaz naszemu yy, ministrowi do wojny, że ma szkolić nam Rodoków. Yy, ponieważ Rodocy są idealną, że tak powiem, frakcją do obrony yy, miast, zamków, twierdz, ponieważ ich kusze są tak mordercze, że zanim wróg weszedł na nasze mury, połowa z nich już by padła. E, szkoleniu wojsk. E, chciałbym pobór do wojska, Rodoka, pięćdziesięciu, tak. Myślę, że jeszcze jednego, tak. Sobie zrobimy. Rodok. Tak. Oczko. E, a tak w ogóle to... Ja już Rodoków mam. Ja potrzebuję Nordów, nie Rodoków. Ja pierdolę. Nie uciekaj, nie, stój, stój. Kurde, mogę go jeszcze ten... Wycofać. Najwyżej będziemy mieli wielką, wielką obstawę w naszym zamku. Hmm. Chyba się nie da. Dobra, to zajmijmy, zacznijmy trening na dystans. Ale co? Skończyły się pieniążki, czy nie tutaj? Zawarty skarbca? No mamy pieniądze. Płacę jeszcze tysiączek. Nie, no wypłaciłem, no dobra. Mm, szkolenie wojsk. O nie, szkoli, dobra, szkoli. Wszystko ładnie, pięknie. Skoro szkoli nam wojsko, myślę, że możemy się udać w stronę Uxkhal, aby zwerbować sobie jeszcze jakiś... Uuu, kusząca propozycja. Ale ja tutaj próbuję jeszcze z nimi porozmawiać, żeby może dali mi jakiś trybut albo jakiś zamek. Yy... Myślę, że to będzie spoczko. I trybut setka. O nie, nawet nie. Bez tego trybutu setka tysiąc. Ale bez tego trybutu yy... nie zgodzili się. No ci teraz będziemy musieli im trochę dupę potruć. Może chodźmy do Uxkhal. Jakiś w miarę sensowny najemnik do zwerbowania. To chyba nas zaatakowali bandyci, bo to się długo ładuje. A i owszem, zaatakowali nas. Tam są te patałachy. Pewno. Chodź tu, cwelu. Ali, chodź. Ataku! Co mnie strzelasz, co mnie strzelasz?
Choć nie mogę go trafić. Fuck! Jeszcze nie dostał? Dobra, to wszyscy, czy ktoś jeszcze? Wszyscy. Padli wszyscy. Kaska wpadła. Teraz się naprawdę nam hajs przyda. Lecimy do tawerny. Jest pośrednik. O, to sprzedałem przy okazji tych więźniów, co mamy. O kur... Piękne wojsko. Sprzedamy tych więźniów, co mamy w naszych lochach. Chyba mamy ich czterdziestu chłopa, czy iluś tam. Także lecimy do Grunwaldieru. Zbierymy tych naszych więźniów. A trójki, a trójki. I trójka. Nie tutaj tylko, no nie tutaj tylko odejdź, o. Lecimy do Uxkhal sprzedać tych ludzi. Coś koło tych pięciu koła znowu wpadnie. Myślę, że spoczko, nie najgorzej. Tylko martwię się tym, że to by mógł... No nie mówcie, że sobie zniknął teraz. To by, to by mógł być zły ruch, że odrzuciłem warunki pokoju ze Swadią. Mogą się teraz troszeczkę znerwować i się na mnie rzucić. No pięknie, kurde. Wziąłem i nagle zniknęli. Kocham to. Hmm, pięknie. Rekruter zginął. Tysiąc golda proszę się walić. Jest troszeczkę więcej ludzi jest. Znaczy tylko sto osiem. Wiecie co? Jednak nie. Jednak się troszeczkę jeszcze wycofam. I poszukam jakichś lordów swadiańskich. Czy Harengot zajęli? Oluju, ale dostałem po dupie. Poszukam jakichś lordów swadiańskich, żeby się troszeczkę z nimi pobić. Żeby Swadianie po prostu poczuli się, jakby powiedzieć, pod presją. I aby y, chcieli przyjąć nasze warunki pokoju, żeby oddali nam ten zamek i poszli wek. No, dobra, teraz szukamy jakichś lordów. Ilbet może ktoś będzie. Tutaj jest Radanie. Mimo wszystko, ja tak czy siak będę próbował chociaż ten trybut. Myślę, że gdzieś tak z cztery, chciałbym trzy i pół, ale dobra, będzie cztery koła. Zgodzili się. Spoczko. Mamy pokój ze Swadią. Ehe, ale czemu tak? Aha, bo jeszcze zamek zżera. A. Aha, dobra. Myślałem, że jestem na minusie, ale na minusie nie jestem. No dobra, spoko. Teraz musimy utrzymać się w naszym zamku. Musimy po prostu troszeczkę teraz ludzi naszych poulepszać, którzy się tam właśnie znajdują. Nie tu, tylko tutaj mam iść. Pojedzonko. Chlebek, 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 chlebek. Jeden za dużo. Yy, spoczko. Także myślałem, żeby teraz wziąć sobie tych paru yy, rodockich obywateli. O! stu pięćdziesięciu chłopa mamy. Myślę, że sobie tak wezmę z tych trzydziestu.
yy, tych obywateli. O, ale ma duży ten limit. No dobra, weźmiemy sobie gdzieś tak, nie wiem, z trzydziestu, czterdziestu, żeby po prostu szybciej im te levele wbijały. O, z pięćdziesięciu myślę, będzie spoczko. I teraz szukamy, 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 szukamy wrogów naszych kochanych. O. Ale że już? Tak szybko? Wojna? Już? Powiedzieli, powiedzieli mu wojnę? No dobra. No to nie szukamy wrogów, tylko idziemy na rodoków. Wiecie co? Ja chyba <laughs> zmniejszę poziom trudności, bo jak oni mi to mają co chwilę wypowiadać wojny. A gdzie ja mogę ten e, pogadać w sprawie pokoju? Wielka wojna. Bla, bla, bla. Mm. No dobra, mniejsza o to. Czyli chowamy tych obywateli. No i lecimy. Wardman. No i lecimy na naszych wrogów. O ja, ale to będzie zło. Ja tak czy siak sobie zmniejszę ten poziom trudności, bo no troszeczkę, ale czemu tak? O, trzydzieści sześć procent. To troszeczkę przerąbane. Teraz się boję, że na mnie się wbiją wielką armią i ja tu się nie poskładam. dwieście piętnaście. Mam wszystko ładnie, pięknie, tylko ja się boję, że tutaj ktoś się zaraz wbije. Peluka? czterysta dwadzieścia, no nie, nie, nie. Ja jednak wolę ten zameczek. Chodź kolego, pogadamy. Tego jednego możemy spróbować. Chodźko. Witam cię panie, witam. Eee... Także walczymy. Jest ich siedemdziesięciu więcej chłopa, ale myślę, że damy sobie radę. No co to moja armia, nie? Lecimy, lecimy z tym koksem. O kurde, ale to będzie zło. Rodocy powiedzieli wojnę. A tarcza jest inny kolor? Jest inny kolor tarczy. Nowy malunek. Pięknie. I herb. Wbijać się, wbijać się w nich! Czemu oni tu mają staranidów? Aha, bo to pewnie jakiś lord, który poszedł na ich stronę. Nie, to nie są staranidzi. No, to ci Rodocy. Rdzenni Rodocy. A, się w nich wbijamy. Mogę wziąć tych Rodoków, tych obywateli. Jakby sobie zgarnęli trochę expa. Walczyli, aby, aby ulepszyli się. Co? Bijesz tu mojego tym dwuręczniakiem? Get out! Następnie się wbili. Bić ich! O, teraz będzie lepiej, bo są słabsi. O, ty mindoblok. Zdychaj! Plecy mi robią.
Tak. Dychać cwela. No kurde, padnij w końcu. No bo chociaż koń. dwieście dziewięć, poziom broni jednoręcznej. Zdychaj. Ale moich pada, kurde, nieładnie, nieładnie, nieładnie. Trzeba im pomóc. Bo widzę, że coś tu sobie nie radzą. O ty, myndo! Padł. O ty. Ktoś kilofa mnie walnąć czy czegoś tam. Co to jest za broń? Jakiś kilof? Mam tutaj z boku. Ilu ich tu jeszcze jest? Lecimy, lecimy. O, Firentis zbił level. Dobrze jest. To mnie skuszy strzelasz. Ty. A, tam łaśnikowie jeden. Zdychaj. Następny padł. To już chyba wszyscy u nich byli. Więcej pościgów nie będzie. Dedaj. I ty. Konika mnie chciał ubić. Dobra. Padło mi dziewięciu, ale mamy stu jeńców prawie. No, spoczko, myślę, że finansowo wyszliśmy na czysto na pewno. Teraz uwaga, on znowu uciec, szkoda. E, co my tu mamy? Znikaj napisie. I szóstka, biorę oczywiście. I siódemka, oluju, ona jest chyba warta jest czterysta golda. I szóstka następna. I piątka. Co my tu jeszcze mamy? I czwórki, i czwórki, i piątka. E, czwórki, czwórki. Dobra. I czwórka, i czwórka, i czwórka, i czwórka, a czwórka. Wszystkie czwórki są. I dwójki, i trójki. Tego się jeszcze weźmie. Tych łapaczy, nie wiem ile kosztują, ale też ich wezmę. Eee, trójki, łowca głównie. Dobra, myślę, że tych milicjantów się jeszcze weźmie i będzie spoczko. Czemu on tylko taki limit? Mniejsza. Łoja! Co ja dostałem? Miecz giermka. Jakiś przekoksowy. N P C-owi się da. To też się zbierze. Zawsze jakiś hajs spadnie.
Dobra. Hajs jest. Mhm. No i pięknie. Jesteśmy w paszczy lwa praktycznie. O ja. Lecimy do Suno, bo w Uxkhal nie możemy tego sprzedać. O, albo nie, tędy, może naokoło. O, jest hajs. Wiecie co? Ja się spróbuję wkraść jednak do tego Uxkhal, żeby ten hajs zdobyć. Troszeczkę ciemniutko się robi. O, udało się pięknie. Zbieramy pieniążki. Idziemy do tawerny. Żeby był pośrednik, jest pośrednik. czterysta szesnaście golda za jednego hopa. trzysta dwadzieścia dwa z drugiego. Pięknie. Hajs rośnie. No. Proszę ulepszyć. Fuck. I sprzedajemy te jajca. Te śmieszne mieczyki, śmieszne tarcze. Wszystko się sprzeda, zawsze jakiś hajs spadnie. Jest golda. Zawsze coś, ale kupimy jeszcze jakieś żarełko. Jest dobrze, trzysta golda wpadło. No i co? Lecimy do tego Grunwaldieru naszego zameczku. Jakie wrogie patrole? Chodź, pogadamy. Chodź, jak pogadamy. Nie dogonię go, jest szybszy. Jest tak, z nim pogadam. A mam z nim lepsze relacje? Ciula, nie mam z nim lepszej relacji. Super. Drugim, Trimbał. Lepsze. Nic! Nie godzą się na rozmowy. No dobra. A ten Alamera zamek może będzie jakimś dobrym powodem do ataku. Ten Grunwaldier jakie tam jest? No rosną, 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 ale kurde. Szkoda gadać. Może... Ej, coś tak chciała gra. Dobra, no, opowiedz sobie troszeczkę o tym. On gada o jakichś tam gównach. dwieście siedem. Mam sam mało ludzi. Lecę do Dhirim jeszcze. Odebrać kasę i jakichś najemników wziąć. Chyba nikt jeszcze nie zaatakował mojej, mojego zameczku. Także jest dobrze, jest dobrze. Tu się i dwa następne. Żeby hajs rosnął. W tawernie, błagam coś dobrego. Trzeci konna wyborowa. Może być. Jeszcze spróbuję do, do Dorkuby iść. Żeby tylko teraz nie zaatakowali mojego zamku, bo będzie źle. Oj, będzie źle. Lecimy, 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 lecimy. Ale jestem wolny, kurde, z tymi piechociarzami. pięć trzy. Dorkuba. A, tu jest hopa. Sześć koła. Idziemy do tawerny. Bla, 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 bla. Amazonka. Czterech. Spoczko. Milicjanta podziękuję. Bo ty na strzała padniesz. Yy, I lecimy do zameczku naszego. Mhm.
Ogólnie jeszcze tydzień do świąt. Fuck yeah! To Wigilia, karpik będzie. Święta, święta i po świętach. No ale pięknie, zaatakowali Milenno. Tu pojeżdża. Na zamek cały, najważniejsze. I rosną, rosną nasze oddziały. Pracy do Waluki. Tu jakieś żarło kupić, bo no wiecie, yy, oddział nie może głodować. Jest prawda. O, chodź kopie, chodź, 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 chodź. Tylko sobie pogadam z tobą, co? No. Siemanko. Pogadamy, nie pogadamy, no to walczymy. O, mamy przewagę liczebną, także do ataku. Szybki rush. Do ataku wszyscy. Trochę tutaj drzew jest, więc to nam trochę przeszkodzi, ale myślę, że będzie dobrze. Także lecimy, lecimy. To Fierency leci. Nie dał mu tego mieczyka, kurde. Tam piechotę mają. W końcu Rodosy. Tam jest strzelać tej kuszy. Get out! O, siódemka, szóstka padła. O, ale pięknie. To jeszcze ogłuszona. Będzie hajs. Padł. Dawaj następny. Uluju, w tym gościu coś znajdź. Ci byli następni wrogowie. Gdzie? Tam, tam są wrogowie. Macie z łuku trochę. Tarcza i jechane. Puf, jeden. Puf, drugi. Puf, trzeci. O, fuck. Przybyli nowi wrogowie. My się nie boimy. Zdychać, cfelu. Tą strzałą leci. Najgorzej będzie, jak mi koń padnie. Albo jak nadzieję się na włócznię. O ja. To by... O, ty kto jesteś? Lord? Chodź, pogadamy. Zdychaj. O, to jest właśnie taka włócznia dzika. To był ten? Jakiś chłopak normalny był. Nie był lord. Dychaj. Ale nie blokuj. Padł. Wszyscy. Ogłuszonych sześćdziesięciu pięciu. Nasz padło jeden. Super.
Ja jestem zadowolony. Hmm, on niestety uciekł. Tych bierzemy, tych bierzemy. I aż czterech, o, a tych aż dwóch. Oluj, ale będzie hajs. Ale będzie hajs. O, tego też bierzemy przede wszystkim. I szóstka. Yy, piątka. Czwórka. Czwórka. No i resztę trójki się weźmie. O, też i piątka jest. Yy, czwórka. No i te trójki się weźmie. Coś tam, jakaś seria. I tych lansjerów. Dobra. Łupy. Mało żarcia. Trzeba to weluki i coś kupić. Ładna misiurka. Tak to zrobimy. Tak i tak. Tak, tak. Wzięli to? Nie wzięli. Czemu nie wzięli? Paki jedne. Ja was, ja to wezmę od was. To się wszystko sprzeda. Dobra, spoczko. Trochę hajsów padło. I do weluki w trybie... Uh-huh, dobra, spoko. Do weluki. Lecimy, lecimy. Uciekamy. We must escape. Gdzie są wrogowie? Co mnie bijesz, cwelu? Plecy mi robią! No zdychaj! Chwileczkę. To lepsze od razu tą broń drzewcową. Dobra. No o nie, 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 nie w ciemny zaułek. No zdy... No super! Super jeża. Nie, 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 nie. Nie po to robiłem zapis. Dobra, jeszcze raz do weluki. Dobra, olać go. Jeszcze raz uciekamy. Ja nie będę ginął daremno. Jak się ubije jednego i się weźmie jego ekwipunek, to już jest pół bidy. Co ty masz za mieczor? No tylko się wycofajcie teraz. Co mnie tutaj lejesz, ty? No pewno, jakiś stragan królewski. No kurde no! W dupę jeża. Od nowa. Zresztą olać to, lecimy na wioskę. Tu kupić jedzenie. <laughs> Ja pierdzielę, zajęli ten zamek. Padia. Oluju. Też czuję, że to nie wyjdzie. Czemu oni mi tu żrą cały czas? Hajsy.
Dobra, lecimy porządne żarcie kupić do Dirim, bo kurde widzę, że żygać się chce powoli. A, Jezus Maria, to będzie głupie, że ja wypowiedziałem tę wojnę. Za szybko. O wiele za szybko. To, to... Dobra, wystarczy. Hajs mam, tylko trzeba tylko ludzi znaleźć teraz. Bart, ostre miecze, chodź. Dobra, też chodź. Lecimy z powrotem na chatę. Jakbym jeszcze miał... Jakbym jeszcze miał... Yy, ej, za mało pieniędzy w skarbcu, muszę trochę ten doładować hajsu. Ile mam tu kasy? trzydzieści koła, dobra. Gdzieś tak dziesięć włożę. Jakbym jeszcze miał jakichś lordów, to jeszcze pół bidy, ale nie chcę swoich N P C-ów tworzyć, bo no trochę w ich inwestowałem, ale kurde, no nie mam wyboru. Dobra, wpłacę im te pieniążki i myślę, że będę mógł kończyć płacić. dziesięć koła i dobra, do widzenia. Także ja między odcinkami coś tu się postaram w tym rejonie zrobić. Może parę zameczków zdobyć, może jakieś miasteczko, jak się uda. Co wątpię, ale spróbuję. No i dzięki za oglądanie, ja byłem Donar, wy byliście wy. Na razie.